Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Zapraszam wszystkich do lektury Tarota na miesiąc pazdziernik dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zapraszam wszystkich, ale przede wszystkim zapraszam zodiakalne koziorożce, ponieważ jest to czytanie dla Was właśnie na ten miesiąc pazdziernik dwa tysiące dwudziesty drugi. I zobaczymy, co tutaj karty, co tarot prognozuje dla wszystkich zgromadzonych na moim kanale tutaj przed moim wideo. Zobaczymy, jaka tu jest główna energia dla Ciebie, koziorożcu. Jaka jest główna energia dla koziorożca na miesiąc pazdziernik. Główna energia dla koziorożca. Głupiec. Mogą mieć na Ciebie wpływ, nie wiem, młodzi ludzie, dzieci Twoje, jeżeli takowe posiadasz, może dziecko przyjść na świat, jakaś nowa droga, nowa podróż, nowe pomysły, nowe znajomości, doświadczanie różnych rzeczy, lekkość, niefrasobliwość, pomysłowość, tak, nie zdawanie też, to, takie ryzykanctwo troszeczkę, nie zdawanie sobie sprawy z pewnych rzeczy, chęć doświadczania, badania tajników różnych, zgłębiania życia, arkanów życia, tak? Karta wyskoczyła, okej, dobra. Wyskoczyła, więc ja ją po prostu tutaj, tutaj wezmę. I myślę, że masz ochotę po prostu, jeżeli do tej pory koziorożec były, w, nie wiem, w otoczeniu jakimś twoim, jakiegoś rodzaju ograniczenia, coś cię ograniczało, kto, coś cię, były jakieś blokady z otoczenia, że byłeś w jakiś sposób blokowany, odgradzany, et cetera, et cetera, to chyba po prostu przejdziesz to i pójdziesz sobie w jakąś tam swoją stronę, ale może być też tak, że koziorożce do tej pory mogły mieć w jakiejś dziedzinie albo w ogóle w życiu, tak po całości życiowo, albo w jakiejś sferze życia, były jakieś blokady, jakieś lęki, jakieś strachy, a coś cię ograniczało zewnętrznie, ale raczej wewnętrznie. I pokazuje mi się coś takiego, że chyba w tym miesiącu koziorożec zdecyduje się na jakieś ryzyko w stylu, że raz kozie śmierć, tak? A raz się żyje, a co mi tam? I po prostu przejdziesz te swoje, swoje blokady. No to tak jakbyś po prostu przeszedł po nim, tak? Po tym. Przestaje to być istotne. Postanawiasz zaryzykować, tak? Mimo, mimo strachów jakichś, mimo lęków, mimo blokad, tak jakbyś sobie właśnie powiedział, a raz się żyje, co mi tam, i stawiasz krok mimo tych starych swoich jakichś tam blokad, tak? Jakby przełamujesz to, przechodzisz. A chyba masz już dosyć trzymania się takich właśnie swoich ograniczeń, takich jakichś Albo ktoś też może być to taka sytuacja, że tu ktoś cię ciągle blokuje, ponieważ ktoś się boi czegoś, tak? Nie wiem, o ciebie ktoś się boi, żona się boi o ciebie, mąż się boi, rodzice się o ciebie boją, albo nie wiem, jakiś potencjalny partner się boi, ma swoje lęki, tak? A ty pomimo to przekraczasz po prostu te, te granice, te mury, tak? A z taką dużą swobodą i niefrasobliwością, a co mi tam, tak? <laughs> Po prostu, no po prostu. Może być taka sytuacja, że wychodzisz ze swojej jakiejś tam, właśnie z tych jakichś tam murów obronnych, ale może być tak, że to ktoś z jakichś strachów, nie wiem, zamyka ci drzwi przed nosem, ponieważ się ma swoje strachy, a ty tam sobie oknem, tam z drugiej strony i, i fajnie jest, tak? <laughs> Koziorożec. Zobaczymy, jakie są tutaj najważniejsze tematy dla ciebie w tym miesiącu. Dziesiątka mieczy, czwórka kieliszeczków i królowa mieczy. I królowa mieczy. I jest pod spodem wisielec, który mówi nam o konieczności zobaczenia rzeczy jakoś tak innymi oczami, przewartościowania czegoś, zmiany tożsamości. I to jest właśnie, tu mi się bardzo to wszystko pokazuje, tak? Tak jakbyś e, koziorożcu swoje jakieś lęki, strachy postanowił pokonać. Chyba jesteś już tym zmęczony. To jest coś takiego, że możesz być w tym miesiącu narażony na jakieś zakończenia. To jest też miesiąc dziewiąty, dziewiątka, więc no tu mogą być dziewiątka. Dziewiątka się skończyła właściwie, tak? Może, mm, o Jezu, co ja plotę? Mamy październik, horoskop jest na październik. Dziewiąty był wrzesień, więc dziewiąty coś tutaj się może skończyło, zakończyło się, tak? Jeszcze przechodzimy w tą niby dziesiątkę, ale już jedynkę, więc jako ten głupiec tutaj od tego wkraczasz coś na nową drogę, ale może jeszcze jakieś rzeczy tutaj się za, za tobą ciągną z września. I jest tu taka sytuacja, że jest tu energia takiej porażki, zakańczania czegoś, jakichś właśnie myśli. Mam wrażenie, że myśli, które nas bolą, które nas ranią, które powodują jakiś nasz duży dyskomfort. Po prostu naszą słabość, naszą bolesność, apatię wręcz powodują, tak? Jest tu dużo lęków takich, które właśnie sprawia, że, że bo, bolą nas myśli, tak bym to określiła. Powoduje to apatię, powod-, strachy nasze, patrzcie jak te karty tutaj, te trzy są, tak? Nasze strachy właśnie spowodowane tymi lękami, jakimiś swoimi barierami, które narastały z powodu naszych jakichś tam błędnych wdruków, ale też i z powodu jakichś doświadczeń ciężkich bądź otoczenia, które nam nie sprzyjało. No, narosły takie szpilki w tej naszej głowie, tak? I, i one po prostu, te myśli wdzierają się do tego mózgu, bolą nas, aż nas kują, bolą. Powoduje to, że w czwórce kielichów przestajemy widzieć wszelkie okazje, przestajemy korzystać z dobrych okazji i życie staje się jakąś taką jedną wielką udręką albo jedną wielką nudą. Nie ma sensu, nie ma po co, jest, zaczynamy przybierać jakąś postawę apatyczną, a natomiast w jakichś lżejszych przypadkach po prostu wycofujemy się i nie, nie zauważamy już, tak, że świat ma dużo więcej odcieni niż, niż te czarne właśnie nasze myśli, które nas tu bolą. W pewnym momencie takie mam wrażenie, że albo po spotkaniu z jakąś dobrą specjalistką, albo po prostu z, jaki, z jakąś dobrą specjalistką w stylu kobieta e, królowa mieczy, tak? Albo e, kobietą, która e, jest doświadczona przez los, już coś przeszła i która jest w stanie podziałać i wpłynąć na ciebie w taki sposób, że jakby jakimiś działaniami swoimi lub słownie jest w stanie cię natychmiast postawić na nogi w taki sposób, że decydujesz się mimo tych jakichś swoich lęków, te lęki przełamać, tak? Tu może być też dla niektórych koziorożców, to może być jakaś partnerka, albo twoja, koziorożcu, albo nie wiem, mama, rodzic, a ktoś, kobieta, która jest, która dominuje, ale to może być kobieta, która, nie wiem, jest rodzicem w jakiś sposób, tak? Albo no, ma nad tobą jakąś przewagę, no właśnie formalną, albo po prostu hmm, formalną, no, no formalną, tak? Albo jest rodzicem, starsza wiekiem, doświadczeniem, albo właśnie jest po prostu specjalistą, tak? Ktoś, kto jakby dominuje nad tobą i ktoś, kto jest w stanie mm, a, wytyczyć ci jakieś tutaj twoje, wytknąć ci twoje błędy, powiedzieć ci w skrócie, co jest źle, co robisz źle, jak to powinno być i nawet zagrozić, że ma czegoś dosyć, tak? Jakiś tu wpływ na ciebie ogromny, ogromny, po prostu taka dominacja wręcz, ale ja widzę, że ta dominacja bardzo ci dobrze robi, ponieważ właśnie pod wpływem tej kobiety to może być tak, że ty sama znajdujesz w sobie siłę i postanawiasz jakby odciąć się, tak, od tych swoich starych rzeczy myślowych i mimo tych swoich strachów decydujesz się, a co mi tam raz się żyje, gorzej już nie będzie, już mnie tutaj dziesięć mieczy mnie spotkało, tak, więc no cóż jeszcze więcej mogę, cóż, cóż jeszcze więcej może mnie spotkać, tak, więc możesz sama znaleźć taką siłę, postanowić, że no nie, no dosyć, lata mijają, tak, a nic się nie zmienia i ja tylko się stracham i po co mi to? Albo po prostu jakaś kobieta, która tutaj na ciebie wywiera ogromny wpływ, może nawet postawić ci jakieś ultimatum, jakieś warunki, że jak się coś nie zmieni, to coś tam, coś tam, tak? No i mimo tych strachów właśnie swoich przekraczasz barierę. Dla panów koziorożców to może być, jeżeli, zwłaszcza jeżeli jesteś sami, czegoś się boisz, jakieś porażki tutaj wcześniej były w materii miłosnej, może być tak, że natrafiasz mm, na partnerkę, która jest bardzo, bardzo osobą dominującą, taka domina wręcz, tak? I mimo że nie możesz nie zwracać na nią uwagi, nie, w ogóle nie patrzeć w jej kierunku i, i mieć to w nosie, no ona się zaznaczy w taki sposób, że nie da, nie da rady, tak? Nie, nie da rady jej ominąć, nie da rady przejść koło niej spokojnie, olać ją, bo po prostu ona sobie na to nie pozwoli, tak jakby wymusi swoją uwagę na tobie. Efekt jest taki, wszystko jedno, czy jesteś kobietą koziorożec, czy mężczyzną koziorożec, efekt jest taki, że odcinamy się tutaj od starych struktur myślowych, od jakiejś swojej apatii, od postawy takiej, że a, a po co mi to, tak? A nic nie ma sensu, a takie gnuśnienie, et cetera. I zaczynamy po prostu pracować na zupełnie innych obrotach. Przechodzimy przez barierę, która do tej pory nas powstrzymywała. Idziemy w nowe, w nowe rzeczy. A może być też dla niektórych, może się jakaś rozmowa kwalifikacyjna odbyć. Może długo byłeś osobą, byłaś koziorożcu w jakiś sposób bezrobotną, albo coś tutaj, jakaś strata, utrata pracy mogła dla, nastąpić dla niektórych, tak? A może nie było dla Ciebie długo propozycji, albo nie, Ty nie chciałeś czegoś przyjąć, tak? E, uważałeś, że coś jest poniżej Twoich kwalifikacji, ale jednak coś tutaj się odbyło, jakaś propozycja się dla Ciebie pojawia, jakaś rozmowa, przechodzisz przez jakiś dosyć ciężki etap, to mogą być Twoje też strachy na, na niwie zawodowej, albo jakieś ciężkie wymagania, które tutaj Ci coś ktoś stawia, tak? Um, duże oczekiwania, ale to jakoś Ty idziesz w to nowe, mimo nawet jakiejś takiej niefrasobliwości, mimo niedużego doświadczenia w jakiejś materii, czy zawodowej, czy, czy jakiejkolwiek tutaj, tak? Nie do końca sobie zdawania sprawy z czegoś, no Ty wchodzisz w to, tak? Po, po prostu przechodzisz jakąś barierę. I to jest naprawdę fajne, tak? Bo no widać, że ta energia jakby bardzo Ci sprzyja. Może mieć tu jakaś kobieta wpływ na Ciebie, ale być może to Ty sama, sam koziorożcu sobie tutaj jednak coś wyjaśniasz, jesteś w stanie to mimo wszystko zrobić, tak? Hmm. Zobaczymy, jakie są tutaj dla Ciebie, na co Ty nie masz wpływu, na co Ty tutaj nie masz wpływu, co jest tutaj nie halo. No, pojawia się kolejna dziesiątka, tak? Nie, nie masz wpływu na to, że coś się zakańcza. A Nie masz wpływu na to, że, że coś się kończy, że, że jest jakiś ciężar, że to może być ciężar taki fizyczny dla niektórych, tak? Jakieś przeciążenie organizmu, ale może być też tak, że to jest ciężar mentalny, który po prostu dźwigamy i już naprawdę nie dajemy rady, tak? I w związku z tym jakieś tu nam się złe nastroje pojawiają i taka zła życiowa postawa. Ale może być też tak, że no rzeczywiście tu jakaś utrata może czegoś być, czegoś ważnego dla nas, być może jakiejś tutaj pracy, rzeczy. I jest konieczność, no właśnie, pójścia w to nowe, tak? Ale żeby, żeby to zrobić, to trzeba jakby odciąć się od emocji, po prostu odciąć się od emocji i zadziałać tak na zasadzie chłodnej logiki, że co mi na ten moment jest potrzebne, tak? Co na ten moment muszę zrobić. Przyjęcie jakiejś strategii, która właśnie pozwala przebrnąć tak przez jakieś tutaj mury obronne czy, czy ochronne i, i wznieść się ponadto. A zobaczymy, na co Ty masz tutaj wpływ. Też mi się bardzo tutaj zdrowotnie te karty układają. A może być ktoś bardzo zmęczony, może być tutaj... A... Potrzeba jest jakiegoś odnowienia, odnowienia tak mentalnego dla koziorożców, ale dla niektórych może być też potrzeba odnowienia fizycznego, tak? Tu mogło być taka sytuacja, że jest jakieś przeciążenie organizmu, może, mogą być problemy z kośćmi, z mięśniem, z kręgosłupem, z krwiobiegiem, wyszło mi to słowo. No takie tutaj rzeczy, tak? I rzeczywiście może być taka sytuacja, że możemy wylądować na jakimś zabiegu i poddać się jakiejś tutaj sprawom związanym ze zdrowiem, które po prostu nas nużą, spowalniają i trzeba to przebrnąć. W najlepszym razie będzie to ząb, tak? <laughs> Pani dentystka. W najlepszym razie dla niektórych koziorożców, ale jakby to jest energia taka, gdzie, gdzie zaczynamy coś od nowa, gdzie i dziewiątka może sugerować, jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, tak, może sugerować, że właściwie e, zaczynamy dochodzić do siebie, ponieważ mamy siły więcej nas, niż nam się wydaje, tak? I ten głupiec sugeruje o tym, że jakby e, znowu zaczynamy odżywać, tak? Zaczynamy po prostu wracać do, do żywych. Zobaczymy, na co Ty masz tutaj wpływ. Na co Ty masz tutaj wpływ? Z czym Ty tu możesz porządzić, koziorożcu? Mamy zmartwychwstanie. To jest coś takiego, że masz wpływ na swoje zdrowie, karta mówi. Jeżeli tu są kwestie zdrowotne, to masz na to wpływ.
Możesz zająć się swoim zdrowiem albo oddać się w ręce specjalistki. Jeżeli nie masz, nie widzisz tutaj jakiejś, nie wiem, do tej pory nie ma jakichś form pomocy dla Ciebie albo sama nie widzisz żadnych możliwości sobie pomóc, to jakby karta mówi o tym, że jest jakaś specjalistka, ktoś, jakaś osoba, która jest w stanie Ci pomóc, tak? Bo masz wpływ na swoje ozdrowienie, masz wpływ też na pozamykanie jakiejś przeszłości, to co te karty tutaj, to co wcześniej mówiłam, tak? Że zaczynamy coś w tym głupcu od nowa, mimo jakichś swoich lęków, strachów, nie masz wpływ na to, że coś już się zdarzyło, że było ciężko, że jakiś ciężar być może mentalny, czy fizyczny, czy życiowy, czy nadmiar obowiązków, nosisz tutaj coś na sobie, tak? Po prostu tak już było, ale to cięży, to już zaczyna naprawdę boleć. Powstała z tego niefajna postawa życiowa, może też nuda, przeciążenie partnerstwem, związkiem albo brakiem związku, tak? I czas jakby tutaj zadziałać, albo sama, albo przy pomocy kogoś, ale masz na to wpływ, że ty powołujesz jakby sąd taki do swojego życia, tak? Dokonujesz rozliczenia, bilansu, podsumowań różnych i wyciągasz wnioski, co ci służy, a co i, i co warto ciągnąć, a co już nie zdaje egzaminu i po prostu trzeba się z tym pożegnać. I widzę, że ty to robisz. Robisz to, mimo że no może to sprawiać, że, że w jakiś sposób uważasz, że chyba nic ci więcej dobrego nie spotka, ale jakby tu jest poradzenie sobie z tym wszystkim, tak? Bo to jest też szansa, że stare sprawy zostaną za nami, rozliczone i jesteśmy gotowi zacząć od nowa. To jest na to szansa i ten głupiec nam mówi o tym, że rzeczywiście wchodzę w nowe rzeczy, mimo że to rozliczenie może nie do końca jeszcze tutaj nam być takie stuprocentowe, bo tu mamy tą dziewiątkę buław, która sama wyskoczyła przy tym głupcu, więc mówi nam o tym, że no mimo, że jeszcze jakieś tu tam strachy zostały, tak, przeszkody takie wewnętrzne czy zewnętrzne, to ja i tak idę i mam to w nosie, no bo ja już tyle przeszłam, przeżyłam, że no cóż jeszcze może mnie tutaj spotkać. Więc mimo tych jeszcze pozostałości idę w nowe, ale mam wpływ na to, żeby zamknąć to, co już mi nie służy. Tak? Takie tutaj są dla Ciebie karty. Tak, w kwestiach zawodowych, jak i życiowych, czy miłosnych, tak? Czy trzeba się tutaj, nie wiem, z kimś rozstać, rozliczyć, podzielić majątkiem, et cetera, et cetera. A specjalista jest, który Ci pomoże. Warto zacząć coś od nowa, mimo różnych strachów, tak?
Masz wpływ na to, żeby skończyć coś i rozpocząć coś z nowym ciężarem, bo jest już coś ciężko, albo się skończyło i jest nudne, ciężko, nużące, albo ktoś nas tutaj zmusił do jakiegoś zakończenia i jakby nie warto już w tym tkwić. Ale widać, że Tobie się tutaj udaje. Co jeszcze ewentualnie pod nogami może się koziorożcu plątać i przeszkadzać? Co tutaj pod nogami się może plątać i przeszkadzać dla koziorożca? Four of Swords. No bardzo mi się tutaj zdrowie pokazuje. Rzeczywiście może trzeba będzie coś wyleżeć, przeleżeć, jakąś rekonwalescencję. Za dużo tych kart jest tutaj. Dziewiątka buław, Judgment, Four of Swords mówią o tym, że trzeba mieć siłę wyzdrowieć, odnowić się, odrodzić się, et cetera, et cetera. Dziesiątka buław, dziesiątka mieczy, a cztery kielichy mówi o, o takim właśnie przeciążeniu, operacjach, apatii, odpoczynku, mentalnych przeciążeniach, znudzeniu życiowym, ciężarach, et cetera. Tak? Więc tu mm, rzeczywiście komuś może szwankować jakieś zdrówko, przeszkadzać, komuś mogą przeszkadzać um, myśli, które trzeba po prostu dojść do siebie, żeby coś sobie spokojnie, na spokojnie przemyśleć, poukładać, tak? A to, to może być przeszkodą, jakaś przerwa, przerwa właśnie taka, tu też ona się pokazuje, która może być nie na rękę, tak? Trzeba coś sobie odpuścić. E, trzeba sobie coś odpuścić, albo kogoś, albo iść na przymusowy y, odpoczynek, urlop, y, zwolnienie, et cetera, et cetera. Nie wiem, takie przymusowe sanatorium, że tak powiem, po to, żeby dojść do siebie, uzdrowić ciało, duszę albo mental nasz, tak? E, albo się z kimś rozstać właśnie. No to może być dla Ciebie w pierwszym momencie przeszkodą, tak? Możesz to poczuwać jako przeszkoda, jako zagrożenie, ale no jesteś w tym głupcu, tak? Że jest energia zaczynania nowych rzeczy, szansą jest rozliczenie i zaczęcie coś nowego, więc jakby to Ty możesz postrzegać to, mam wrażenie, jako, jako przeszkodę, która w efekcie na dobre wychodzi. A co tu jest, jaka rada jest dla Ciebie, koziorożcu, na ten miesiąc? Jaka tu jest dla Ciebie rada na ten miesiąc? As kielichów, który powie nam jeszcze raz o tym, żeby docenić samą siebie, tak? Żeby jakby kochać, ukochać samą siebie, dopieścić samą siebie, dać sobie, rozpieścić się trochę, dać sobie wszystko, co najlepsze, pozwolić sobie na zapoczątkowanie różnych rzeczy, na pójście w ogóle w nowe, pozwolić sobie na jakieś nowe też uczucie, na takie spełnianie się emocjonalne, tak? Też może nam mówić o tym, żeby W jakiś sposób oczyścić organizm, zwracać uwagę na płyny, bo tu tych kart dużo o zdrowiu było, tak? A żeby właśnie zwrócić uwagę na, na płyny, na to, co przyjmujemy do siebie, na to, co pijemy, spożywamy. Może trzeba jakieś kurację oczyszczającą, jakieś, nie wiem, herbatki ziołowe albo wapno rozpuszczone, nie wiem. Coś tutaj z płynami, też mo- mogą być jakieś e, przy tej karcie, nie wiem, jakieś nadmiary wody w organizmie, też tu na to trzeba zwrócić uwagę, tak? A, no właśnie, ale generalnie karta mówi nam o tym, żeby nie bać się odczuwać, żeby nie bać się uczuć, bo tu mogło coś być bardzo źle, coś mogło pójść, tak? Żeby pozwolić sobie na nowe rzeczy. Mamy judgment, odrodzenie, więc to jest szansa, że odradzamy się jakby do nowego życia w każdej dziedzinie, o której, w której Ty masz problem, koziorożcu, tak? Bo niektórzy mogą zawodowo, niektórzy zdrowotnie, niektórzy miłośnie, życiowo, et cetera. Więc jakby nie trzeba się tutaj tego bać. Dla niektórych może być kwestia dzidziusia. No wiem, że mi osoby piszą na maila często, no teraz już mniej, bo, bo jakby znikłam na dłuższy czas, ale też mniej już o tym gadam, bo mnie ludzie przechrześcili, ale jeszcze wcześniej ciągle do mnie pisali na maila, że, że ja to tylko o tych ciążach gadam. No ale jak mi karty tak pokazują, niektórzy mogą po prostu e, mieć z tym problem, z zajściem w jakąś ciążę. Taka karta mówi o tym, żebyś po prostu nie bała się zacząć jeszcze raz, tak? Bo mamy tu odrodzenie, mamy głupca, mamy specjalistkę, która nam tutaj może w tym pomóc. Jest tutaj przy głupcu karta dziewiątki była, która mówi o tym, że mamy siłę, tak? Damy radę, no. <laughs> Więc y, pozwól sobie na docenienie samej siebie i pozwól sobie na nowe początki, koziorożcu. Takie szybkie czytanie dla Ciebie. Dziękuję serdecznie. Pa!